Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy z Simonem.
Witajcie.
A dzisiaj pójdziemy sobie trochę kopać pod ziemię. A ty, Simon, co będziesz dzisiaj robić? <laughs> O!
Ja będę... O, jest!
Co ty robisz?
Mam konia!
Co ty? Super, bardzo fajnie. Okej, tu jest moja wielka farma, którą budowałem. Piękna jest. I tak, oczywiście najbezpieczniej kopać się w dół. I jeszcze na początku chciałbym przypomnieć, byście oglądali odcinek do końca, zostawili łapkę w górę i subskrypcję, jeśli takie odcinki wam się spodobają. A ja już kopię się na najniższy poziom. Oczywiście kopanie w dół najbardziej polecam. Oczywiście tak lepiej. O, żelazo, żelazo.
Z moim konikiem płynę.
O. Oh no, ja nic nie widzę. Będzie trzeba się przełączyć na innego, ten, żeby widzieć coś przynajmniej. Więc przełączę się na Badliona zaraz, bo nie będę nagrywał w ciemności, nie? Bo trochę słabo tak oglądać, jak jest ciemno. Pam, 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 pam. Dobra, kopiemy w dół, kopiemy. Lecimy. Dobra. What the fuck? Gdzie wpadłem? Jak się zesrałem. Emerald, lol. Szkielet. Ale ładna kopalnia, o ja. Pięknie tu. Tylko trochę ciemno. No i od razu lepiej się gra. Dobra, więc co my tu mamy? Jaką kopalnię? Mam nadzieję, że będzie dużo żelaza, bo jest bardzo dużo żelaza potrzebne. Okej, jedno. O, i to, a to jest żelazo przecież. Tylko czy tu coś jest? Tu jest szkieleta strzała. O, tu jest następne żelazo. To jest 11 poziom. Tak, to jest 11 poziom. Dobra. Wejdziemy sobie tu. A co to jest w ogóle?
Ja ciągle próbuję jedną rzecz zrobić, tylko nie pamiętam, jak to było. Jest, mam już.
O! Wpadł do lawy XD. Dobra, idę stąd. Na górę. A na górze, uwaga, jest oczywiście pajączek. Nie wiem, nic tu nie ma na razie. Dobra, jednak fajnie, opłacało się chodzić, bo mam 8 vein diamentów i 20 z 8. Dobra, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Mam też prawie 3 staki żelaza, więc jest bardzo, bardzo fajnie jak na razie. Kopalnia też bardzo mi się podoba. Jest przyjemna, przyjemna. Ej, guys, następne diamenty w ogóle kopałem tak prosto i następne diamenty. O, i następna kopalnia, jaki pogars totalny. Idealnie, o, to jest kanion nawet. Duże ilości żelaza, dobra, zostaje. Na razie będę tutaj kopał, bo myślę, że się opłaca. Patrzcie w ogóle, co znalazłem. To. Nie wiem, czy to jest rare? To jest rzadkie, czy nie te kolce? Nie wiem, wezmę je sobie. Może mi się przydadzą do czegoś kiedyś. Może jakieś ochrony przed zombiakami, potworami ogólnie. Bo jak na to spadasz, to chyba ten, pół więcej HP ci zadaje. Więc no. Ej, nie wiem, słuchajcie widzowie, napiszcie, czy to jest rare, bo ja nie wiem, wchodzę po drugiej kopalni i patrzę, też są te kolce. Możecie napisać w komentarzu, czy one są rare, czy nie wiem. Bo za rzadko kiedy je widzę, szczerze mówię.
Ej, widzowie, patrzcie, co znalazłem. Następną kopalnię, a w tej kopalni brązowy aksiolot. Jest cute totalnie. Ale teraz idę szukać jeszcze trochę diamentów, chciałbym poszukać, bo Sajmon też kopie i możesz się pochwalić, ile diamentów znalazłeś.
7. Tylko.
Gratulacje. <laughs> Dobra, tylko teraz nie mam wiaderka. I zobaczcie, ile mam żelaza. To jest niesamowite. Nigdy tyle w eku nie miałem żelaza. Ale jeśli z fortuną działa teraz na właśnie... O, fortuna działa teraz na te rudy, więc to jest po prostu wow, coś przepięknego. Dobra, dawaj mi to, idź z tym, bo mi się...
Wychodzę na dół na chwilę.
Okej. Ja tu... Ała. Dobra, przynajmniej Nie!
Jest chyba dzień.
Dobra, przynajmniej zauważyłem, że tam jest następna kopalnia, więc opłacało się. Guys, dobrze, że wykopałem tu, bo nie znalazłbym tej kopalni. Ach, palę się. Ale, bo nie znalazłbym tej kopalni, a nie, tu ja byłem chyba. A, czy nie? Ja tu chyba nie byłem. Byłem. To jest... A, pff. Zarąbiście. Ja tu nie byłem. Nie! Aksolotl! Byłem aksolotlem przypadkowo się... Ten, od lawy. Ale piękna kopalnia. Mega.
Neon.
No słuchajcie, widzowie, przecież to jest przepiękne. Naprawdę, Minecraft się postaraliście. Przepiękne są te kopalnie. Naprawdę, podoba mi się. Wybuchnij. Okej. Guys, to jest niemożliwe, no ja pierdzielę. Patrzcie kanion, patrzcie ten kanion. O kurde, padło mi się. No patrzcie! To jest po prostu coś fajnego. Coś, gdzie na pewno chcę iść. Mam nadzieję, że tu będzie, nie? Ach. No to...
Respawn jest zniszczony.
Moje skille XD! Jak ja zdedam, to mam trochę bekę, ale okej. Dobra, Axolot, dasz radę? Pyk, ja tu lecę. Dobra, może fajnego coś znajdę. Dobra, guys, akcja ratunkowa Sajmon, bo Sajmon utknął bez kilofa <laughs> i drewna.
Jestem na 1000, nie, ja jestem na 897 na 1780.
Spokojnie, Simonie, widzę ciebie.
Widzisz? To kop się.
Tak. Kopię się.
Widzę twój nick, widzę twój nick.
Pam, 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 pam.
Neonku, jej!
Uratowałem cię, jej! Masz złoty miecz z fajerką. I nie mam bloków sam. A nie mam, dobra. Dobra, nieważne. Zobaczcie, ile ja mam już w ogóle żelaza. Dobra. Mój sposób. XD. Idę stąd. No to słuchajcie. Myślę, że na dzisiaj byłoby to tyle, bo wykopaliśmy naprawdę bardzo dużo żelaza. Trochę złota i no pół staka diamentów. No to tak myślę, no nawet dużo, nawet dużo. O, ale piękny, piękny konik.
Jej, a ja mam jeden diaks.
Jej, masz jeden diaks?
Tak. A w domu mam 7.
Jedzenie dla konia Simona. Księga gości Simona. O! Ja tutaj dam też drewno i ja się podpiszę. Simon, jesteś gościem, swoim gościem.
Tak, jestem gościem.
Super, Neoner.
Dasz jedzonko dla biednego konika?
Nie mam jedzonka, ale medę ci przyniosę. Więc słuchajcie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my widzimy się już w następnym odcinku. Siema!